Hejka widzowie, ja jestem Nati w dzisiejszym filmie i jesteśmy w Minecrafcie. Zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. Otworzę okno, żeby się trochę powietrza doszło. Jakie mam dzisiaj plany? Dzisiaj mam plany zrobić magazyn tutaj na poddaszu. Poddaszu. W dachu. No, tam wiecie. Tam gdzie wczoraj robiłem. Bierzemy bruk. Czekajcie. Op. Op. I tutaj dam dwie skrzyneczki albo nawet cztery. Muszę po nie pójść i zrobić. A tarcza mi nie jest potrzebna. <clears throat> Nie no, skrzynię mam. I muszę, widzę, pokopać drewno, bo widzę, że mi się kończy. Będzie tutaj szybciej. Cztery skrzynie. Tak, akurat tak chciałem. Nie, czekajcie. O. No niestety jest tutaj nierówno. Jak widać. No ale mniejsza. I tutaj będą takie cenne rzeczy. Tam gdzie rzadko ktoś wchodzi. Znaczy nie tylko cenne rzeczy, ale tam jakieś rzeczy będą. Magazyn mamy. Tutaj te rzeczy z alchemii, co wczoraj robiłem. Miksturę notkowizji. To no. Robiłem. Chyba mam ją. Tu mam strzały. A nie, bo ja ją wypiłem. Jeszcze tu mam noktowizji. Idę pozbierać słodkie jagody, widzowie. Strzały mam z tego wczorajszego kanionu, co byłem pod ziemią. Op. Słodkie jagody. Co tam Iron Golemie? Dobra. Nie no, trzymajcie.
Halo? <clears throat> Os. Aha. <laughs> Dobra, widzowie, ja po prostu wyłączyłem sobie kamerę i myślałem, że się coś zadziało. Dobra, słodkie jagody pozbierane. I teraz, widzowie, tutaj będzie tak, jak jest. O, w sumie ten wędzarkę, stół alchemiczny, stół, crafting table i piec mogę przenieść tam. Bo tu miejsce tylko zajmuje. Więc let's go. Już ja nie mogę. Muszę tu drabinki dać. O, mam drabinki. <clears throat> I to żelazo odkładamy. Dobra. I tu dajemy już, widzowie, wędzarkę, piec, stół rzemieślniczy i wędzarka. A, i stół statyw alchemiczny tu. Dobra. I budujemy drabinki. Muszę jeszcze to zniszczyć. Dobra, mamy. Dobra, widzowie, idzie sprawnie. I teraz, widzowie, co kolejne w planach mam, bo przed chwilą sobie planowałem, a węgiel jeszcze pewnie wsadzić, no ale mi się nie chce tam iść. Dzisiaj ja nie muszę, bo muszę włożyć wody. I więc muszę. Op. Węgiel wkładamy i wody. Żeby nie było, że to jest puste. Żeby mnie te wody zachęcały do nauczania się. No i teraz, widzowie, Idę upiększać moją jaskinię, więc tutaj muszę na kreatywnym. Op. Upiększanie będzie polegało na tym, że niszczę tutaj wszystko. Aż do minus 58 poziomu. Trochę czasochłonne. No ale nic na to, widzowie, nie poradzę. Taką sobie robotę wymyśliłem. Muszę ją zrealizować. Hop. I teraz idziemy z... O, niech będzie blok bambusu. No, ładnie to wygląda. Hop. Dobra. Dzisiaj szybkie tempo mam. Panie villagerze. Jak ja pana teraz wyciągnę? No. To jest rymarz. No. Ale braci. Pan chce tutaj mieszkać. To jest jego nowy dom, widzowie. Sam się tu zaprowadził. Kiedyś go wydostanę. Hop. I hop. No i co, panie villagerze? Ja tutaj robię. Time set day. Wszystko mi today. Dobra.
No i kolejny. Bibliotekarz. Szybkie ładowanie. Czekajcie, ja tutaj zamknę to. Bo mi tak nie będą uciekać. A, będę musiał na smyczy je wyciągnąć. Ich. Bo <clears throat> innego rozwiązania nie widzę. Albo też tutaj, widzowie, zbuduję windę wodną. W sumie też tak mogłem zrobić. Takie zejście do kopalni. Byłoby w sumie nawet szybsze. A w sumie dopiero teraz pomyślałem. No trudno, villagerowie mi dodały roboty. W sumie ja też sobie dodałem roboty, bo nie zamkłem wejścia. No ale się nie spodziewałem tutaj ich. Nagle. Na poziomie 45. Więc już niedaleko 58. Dobra. No panie, oś nawet ci to odjęło, więc nara. Dokonaj śmierci. No i zginął niestety. Śmierć villagera. Sam się o to prosił. No. Znaczy sam. Ja mu w tym pomogłem zginąć. No bo no tak wyszło. Dobra. Okej. Dobra, widzowie, już was tym nie będę zanudzał. Sobie dorobię do końca i jeszcze chciałbym pokopać drewno. I może jakąś miksturę by zrobić. Znaczy, pierwsze to bym musiał się dowiedzieć, jak ją się robi.
Pokopię drewno. I się jeszcze okaże, co mi przyjdzie na myśl do roboty. A te ściany. A zrobię też już, bo i tak idę do góry. Mi się podoba, widzowie. Na razie to zejście do jaskini. No, przynajmniej nie jest takie ponure. Dobra, o tutaj ten stoi. To czekajcie, wezmę smycz. Smycz. No i gdzie pan jest? A? Czekajcie. Ja już go zamurowałem. Chyba tak, a nie. A nie mogę. Nie. No to musisz tu być. Dobra, widzowie. Więc teraz zaraz pokopiemy drewno. O, tutaj moja rafa koralowa, która no do końca nie świeci, no ale muszę jeszcze nad tym popracować, żeby to świeciło i tak dalej. Delfiny gdzie są? Gdzieś tam są. Ja dawno parkouru nie ćwiczyłem, więc czas najwyższy. Najwyższy, w sumie zgadza się. A teraz z tej strony. Czemu by nie? Dobra, tutaj prosto. Albo czekajcie, widzowie. Kurde. Ale zbłaźniłem teraz? Mi się wydaje, że z tej strony będzie łatwiej. Ale jak widać, <laughs> na razie ciągle spadam.
Dobra, i od razu rozpęd na 180, której nawet tutaj nie umiem zrobić. I patrzcie, niby taki mały parkour, a dla początkującego, czyli dla mnie, no to sprawia problem. No, jak widzicie. Ej, widzowie, widzowie. Dobra. Nie, no więc. Gdzieś to mi zawsze szło. Dobra, spróbuję z tej strony. Dobra, 180 zrobiona. Okej. Czyli parkour zaliczony po czwartym razie. I do wody no prawie. Ale parkour zaliczony, więc idę rąbać drewno. No bo mam go mało. Tylko się prześpię, żeby mieć spawn point. No, fontanna mi się podoba, ładna, bo to ja ją robiłem. No jeszcze nie trzeba spać, ale zachód słońca powoli się robi. Więc okna zamykamy. Nieskończone źródełko wody mam. Tego drewna no mam 6. To znaczy? Drewno mi nie jest potrzebne, ale tak wiecie. Zapas drewna warto mieć, bo jak będę, nie wiem, kiedyś jakieś zoo chciał robić, no to drewno mi się przyda. Albo dobra. Idę. Idę po drewno. Czekajcie, czy coś jeszcze chciałem robić? No łuk miałem ulepszać. Ale to... Aha, chciałem jeszcze ten obsydian wykopać, bo chciałem jeszcze portal do endu zrobić i w końcu bym zapomniał. O, jak ładnie cave wygląda. Dobra, więc idę rąbać drewno. No takie mi się przyda. Wszystkie się przydadzą. Ale wolę brzozo dębowe. Najwięcej to będę kopał.
A z potworkami, kiedy będę trenował, widzowie? No, w środę nagram wam... Żeby wam to nagrać na środę, widzowie. A może Eurotruck? O, Eurotruck, więc dzisiaj będę szukał kursu. A w czwartek Minecraft, jak zwiedzam Nether. A na piątek oczywiście to nie są zapasy. Coś tam się jeszcze wynajdzie. No, krowy w Minecrafcie mają szczęście, bo krowy tak pożywienia nie dają, więc no. A tak wygląda moja wioska. Z tym dachem fajnie, z tymi kratami, z tą strzelnicą. I jeszcze to by się z jeden blok taki mieszkalny przydał, taki dla VIP-a. Taki jeden tak na, no tak do połowy, a drugi tak gdzieś do samego nieba, tak. Kiedyś miałem w kraju wiśniącym, kraj wiśni. Jakoś tak. No, pokopię do staka i pokopię obsydianu jeszcze. Więc wezmę wiaderko z wody. Znajdę gdzieś lawę. No i będzie, widzowie. O, tu mamy. A, tutaj mamy to jest duże drzewo. Ale dobra, mam 74. Więc nie jest już źle. Teraz szukamy lawy, widzowie. Może gdzieś tutaj w pobliżu. Z łukiem wpływem. <laughs> No, jeszcze wioskę widać. Wiecie, bo lawa zazwyczaj jest przy świerkowym lesie. O, wioska, widzowie. Warto wiedzieć, że to jest wioska. O i lawa. I dobrze tu przyszedłem. I lawę ma, a nie, to ognisko. O, L, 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 L. Ognisko też bije. No, czy warto wiedzieć, że tu mamy wioskę, rolnik. O, drugie ognisko. Coś ciekawego. Ach, chleb mogę wziąć. Świerkowy pnień. Dawno nie eksplorowałem wioski, widzowie. Słodkie jagody, ale to mam u siebie. A lawy nie macie, znaczy no jakby mieli, to by się już wioska paliła. Więc raczej na to nie liczę.
O, wędzarka, ona nie rani. Więc niech pan wyłazi. <clears throat> No dobra, widać, warto wiedzieć, że mamy wioskę tutaj, ale co prawda mała, może chociaż kurczak się wykluje. Nie. Kluje, no niestety się nie udało wam. Świnie są. A tam co? Słodkie jagody. Piasek, widzowie. Ja w sumie mogę wziąć troszkę piasku, bo teraz jak mam, to mi nie jest potrzebny. A jak będzie mi potrzebny, to może go nie być, więc jak będę chciał jakieś TNT robić albo coś, no to wtedy nie będzie piasku. Więc też tak do staku pokopię. No to warto mieć zawsze. Piasek. Hop, hop. O, 3. Za dużo. Dobra. I fajnie wyszło, tylko nie fajnie wyszło, bo no nie widzę lawy. Ja zmieniam się na kreatywny, bo zanim dojdę do wioski, to minie. To by pasowało, widzowie, elytrę mieć. Byłoby szybciej. Tam mam moją wioskę, a tutaj nie ma nic już. Tak poza tym? Czy pewnie coś jest, no ale to zobaczę w czwartek. O, czy takie okrążenie zrobiłem. Bo jutro dla odmiany Eurotruck. I w czwartek, albo wiem, widzowie, w czwartek będę kopał obsydian i pozwiedzamy ten lodowiec. No więc takie plany na czwartek. Mam nadzieję, że dzisiejszy filmik wam się podobał. A no i na czwartek, widzowie, też jeszcze chciałbym oswoić sobie jakiegoś pieska. Więc takie plany, troszkę pokopaliśmy piasku, drewna, węgiel mamy z kreatywnego. Dzisiaj też sporo porobiłem. Kopalnię troszkę, tak, wiecie.
Lepszą zrobiłem. Takie zdobycze. Mikstury jeszcze nie zrobiłem, ale to będę się uczył poza filmem. Więc zostawcie łapeczkę do góry. Subskrypcja oraz komentarz. Skończę w nowym magazynie. Statyw alchemiczny, tu będę zaraz się uczył. No widzowie. Więc hej i hej widzowie. A no i jeszcze trzeba będzie łuk ulepszać, enchantować i tak dalej. Ale to może w sobotę. Więc hej, do jutra z Eurotruck.